Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Syn Marnotrawny. Moi drodzy, zdaję sobie sprawę z tego, że bitwa, czyli prośba o bitwę na GCK zyskała naprawdę ogromną liczbę głosów, tam około 75% głosowało na GCK, ale pomyślałem sobie, kurde, to jest w końcu mój kanał, chcę się pozbyć w końcu, chcę wam pokazać bitwę na M103, na której nie głosujecie, dlatego bitwa na GCK będzie przy innej okazji, a dzisiaj pokażę wam bitwę na czołgu amerykańskim 9 tieru.
Got him! Got him!
Oczywiście, moi drodzy, w kulki sobie z wami lecę, uwierzcie mi, naprawdę nie mogłem doczekać się, kiedy <clears throat> tę powtórkę wam zaprezentuję, ale postanowiłem, że jeśli oddałem wam głos w ankiecie, to muszę po prostu wytrzymać, muszę wyczekać ten moment, kiedy faktycznie przyjdzie czas na kolejny odcinek Syna Marnotrawnego i faktycznie tę bitwę pokażę. Tam parę osób wręcz się domagało, że po godzinie już od Asa chcieli tę powtórkę na YouTubie. No tak dobrze nie będzie. Tutaj zrobimy sobie w normalnej kolejności. Przyszła pora w końcu i jest As na GCK-u. Przepraszam za ten mały troll, mam nadzieję, że ktoś, kto obejrzał, to się uśmiechnął pod nosem i mu się to spodobało. Moi drodzy, przede wszystkim na początku bardzo krótkie wyjaśnienie. Jestem naprawdę ogromnie, ogromnie wdzięczny graczowi o niku kiedyś pro, teraz dno, ponieważ tak naprawdę on uratował ten filmik. Wargaming postanowił, dodając aktualizację 9.15.2, absolutnie po prostu rozpieprzyć cały system odtwarzania powtórek, w tym sensie, że jeden patch, jeden tylko patch z małym, znaczy nawet nie, to nie jest patch, to jest tylko wręcz dodatek do gry, który dodaje nam tylko tryb konwój, sprawił, że powtórki są absolutnie nieodtwarzalne, nie można odtworzyć powtórki ani w wersji 9.15.2, ani w wersji 9.15 zwykłej. Także tylko dzięki graczowi kiedyś pro, teraz dno, mam okazję wam ten filmik pokazać. Naprawdę jestem mu ogromnie, ogromnie wdzięczny. Super, że to wyszło, bo ta powtórka po prostu była na stracenie. Także teraz już nie przedłużając, przechodzimy sobie do bitwy. W tamtym rogu macie linki i ankiety do wyboru. Znowu M103, E5, ale dochodzi również T92 oraz, uwaga, uwaga, Godzilla. Tutaj tak, przywitanie Zizi04 na T92 z tym graczem będzie się wiązać odpowiednia historia. Ten gracz poznał mnie na początku bitwy i potem praktycznie od razu po tym, jak tylko screenshot tej bitwy wrzuciłem na Facebooka, napisał, że to on był Zizi i oczywiście Gratuluję Emki i przeprasza, że no zaraz zobaczycie, za co przeprosił, ale w każdym razie, tak jak mówiłem Wam, i tutaj Zizi akurat moje lekcję odrobił, ponieważ moje filmiki ogląda i pamiętał, co mówiłem. Ja na tej mapie prawie zawsze artylerią jeżdżę w ten dołek. Jest to pozycja tyle fajna, ponieważ skraca ona odpowiednio dystans do przeciwników w tym miejscu, a poza tym jest całkiem fajnie tam zabunkrowana, ponieważ jest to duży dołek, a Giecek z racji swojej ogromnej paraboli nie musi stawać na przykład tutaj, sobie w tym miejscu, tylko nawet może sobie stanąć bardziej w głębi. Ja tutaj spróbuję podjechać sobie w to miejsce, one są tyle fajne, że nie musimy stać w dołku. Jest to błąd, moi drodzy, nie powielajcie go, nie róbcie tego błędu, ponieważ świecicie się praktycznie od razu, ale próbujemy. Na chwilkę może zatrzymam, bo tutaj widzę, że jakieś włożę tylko informacje na minimapie. O, właśnie, o to mi chodziło. Także tutaj, o, właśnie, tego mi brakowało. I lecimy sobie z bitwą. Za przeciwników mam ISA czwartego i dwa ISA czwarte Grilla, M103, także dziesiątych tirów jest wbrew pozorom bardzo niewiele, raptem 4, z czego jeden to artyleria, ale czekam sobie i wyczekuję przeciwników. Jest tutaj Patton, jest również MX-1390, jest Tortoise. Ja, jako że nie widzę przeciwników po prawej stronie, to patrzę na lewo. Teraz widzę, że jednak się pokazali. Zobaczcie, bardzo duża siła i teraz tak, gdybym artylerią stał tak jak ten GW Tiger, prawdopodobnie nie miałbym już w tym momencie bicia na M103, a że stoję tutaj, gdzie stoję, to bicie cały czas mam. Także skupiam sobie powolutku. Oznaczam oczywiście cel, M130 mi ucieka, ponieważ jedzie za kamień. Szkoda bardzo, ponieważ już mogłem ten czołg pacnąć, gdybym tylko nie uciekł celownikiem na lewą część mapy. Patrzę sobie, coś widać, ale zobacz, teraz od dołu raszują 2 ISy czwarte, także teraz czekam na tego M103, czy on ewentualnie wyjedzie. Tak jest, wyjeżdża, ale teraz zobaczcie, co się dzieje po tej stronie. Bardzo dużo czołgów ciężkich na dole. Próbuję skupiać tego M103. Zobaczcie, minęło 2 minuty, a ja wciąż strzału nie oddałem. Poleciała buła i trafiam za 1009. Bardzo ładny strzał i od razu insta spot, także mówię, gdybym stał w tym dołku, spota bym nie dostał, a tak popełniłem błąd, stojąc na górze, dostałem spota, teraz muszę się ukrywać, ponieważ domyślam się, że jeśli artyleria przeciwnika mnie poznała, to może również mieć chrapkę, żeby mnie skontrować. I teraz zobaczcie, stojąc w tym miejscu, mimo tego, że stoję bardzo blisko skały i widzę ten splash od artylerii przeciwnika, czyli wiem, że Zizi na mnie poluje, mogę ciągle przeciwników bić. Także teraz sobie skupiam ewentualnie na ISA trzeciego, albo może tam czwartego, zaraz zobaczymy, co tam będzie wyjeżdżać. Jest IS czwarty. Powolutku skupiam do końca, niby tam stoi lewe po lewej stronie, ale wolę bić wyższe tiery, ponieważ one są większym zagrożeniem, tam jest przy okazji grupka czołgów. Skupiam do końca i teraz skupiam, celuję, czekam na dobry przestrzał, poleciała bułka, trafiam za 959 i przy okazji jeszcze splashem trafiam ISA czwartego za 215, także ładne strzały, dwa, może tak jak mówię, zmarnowałem trochę czasu, tu już mogłem być w połowie tego reloadu, gdybym tylko celownikiem nie przesunął się na lewą część mapy, pewnie bym tego M103 po drodze trafił i potem bym bił sobie te czołgi, ale Teraz zobaczcie, kombinuję bardzo mocno, ponieważ tak naprawdę z tego miejsca nie ma wyjazdu. To jest taka droga w jedną stronę. Jeśli tutaj się wjedzie, to już z tej miejscówki nie wyjeżdża. Ale cały czas próbuję tutaj się utrzymać przy życiu, stojąc właśnie jak najbliżej wody, w jak najtrudniejszej dla przeciwnika pozycji. Widzę RHM Skorpiona, bardzo wdzięczne cele dla mnie, ponieważ te czołgi, no jeśli tylko by stały obok siebie, to mogę praktycznie je <laughs> zabić jednym strzałem oba. Jest RHM, skupiam na niego do końca, poleciała pestka, wchodzi bezpośrednim strzałem, zobaczcie, gdzie ja stałem, stoję tutaj, a strzelałem w tamtą stronę. Także naprawdę widać, jak ta parabola pomaga. Znowu teraz się próbuję ukrywać. Wiem, że pewnie Zizi może ten fragment ma poobserwować. Mam już 2283 punkty uszkodzeń plus 1100 punktów uszkodzeń na RHM-ie i dwa fragi. Także nie jest naprawdę, nie jest źle. Nie ma oczywiście rewelacji, tak jak mówię, mogłem już mieć więcej tego damage'u, ale nie jest najgorzej, także próbujemy cały czas. Nasi się strasznie mocno kampią, teraz wyjeżdża T-34 i tutaj niestety wychodzi kolejna sytuacja, która uważam, że nie powinna mieć miejsca, chociaż ja zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić i co chciałem zrobić. Zobaczcie, nawet sobie przybliżam tego gościa, a nie, nie mogę teraz przybliżyć, chociaż nie, zaraz na chwilkę zatrzymam. O! Zobaczcie, celuję na niego, gościu sobie stoi bokiem, ja kończę ładować i teraz patrzę na tę sytuację. Celuję na niego spokojnie, skupiam, poleciała pestka i przeleciała dosłownie <laughs> aż mi się nie chce wierzyć, jak ten czołg rozminął się z moją pestką. Po prostu on powinien tam spłynąć, on powinien tam po prostu odparować, on powinien zniknąć zaraz po moim strzale, a po prostu przeleciało to dosłownie, nie wiem, jakoś tam się wcisnęło między kadłub, działo po prostu pod wieżą, pod jarzmem. No ogromny, ogromny fart tego T-34, naprawdę ogromny fart tego gracza. Ale jest 8 do 6. Myślę sobie, to nie jest zła bitwa. Tutaj jeszcze próbujemy, tam nasi, zobaczcie, mamy przewagę. Zostały, teraz tak, ginie jeszcze Skorpion ich, także zobaczcie, co im zostało. Grill i T92, a u nas E50M, Grill i ja. Także naprawdę przewaga jest z naszej strony ogromna. Mamy sporo więcej HP-ków, oni są w mocnej defensywie, są podzieleni, także naprawdę w tym momencie uważam, że powinniśmy to spokojnie ogrywać. Oznaczam, że będę pingować sobie Tortoise'a, oczywiście za sprawą tego, że pozwala mi na to przerzut. Pięknie trafiony Tortoise, wyciągnięty zza tej górki. Myślę, że żadna inna artyleria nie ma takich możliwości jak właśnie Giecek w takiej sytuacji. Oczywiście tutaj też mi pomogło fakt, znaczy pomógł mi fakt, że trafiłem go perfekcyjnie. Także droga do kapa, zobaczcie, 10 do 6. No wydawać mi się mogło coś, już teraz tylko po prostu formalność można powiedzieć, no nie powinno być żadnego kłopotu. Szkoda, że RHM trochę tak kampi, ale może jeszcze ma w tym jakiś pomysł. Jest Skorpion, który ma tam tych HP-ków, no jest na full HP. Także teraz próbuję gdzieś tam tę przestrzeń go znaleźć. Widzę go w niewielkim stopniu, także zobaczcie, no gdzieś tam próbuję skupiać. Jest ten Skorpion, może mi najdzie, mała szansa, bo mała szansa, ale może jednak. Także przeładowanie, poleciała buła i Niestety rozminąłem się, szkoda. Teraz zobaczcie, zginęło nasze 1390, zginęło nasze E50M. Teraz Skorpion dostał bułę i na szczęście przeżył, ale i tak przypłacił to sporą częścią życia. I zobaczcie, mimo tego, znaczy mieliśmy 3 20 tiery, nagle mamy tylko jeden grill. Ferdynand wyjeżdża na samotny pojedynek z Skorpionem. Grill się cały czas bunkruje. Jest jeszcze kanony jak pancer. Ferdynand teraz, zobaczcie, opierdzielany przez Skorpiona. Artylera nie trafia. Ja próbuję walić tego grilla, żeby jakkolwiek pomóc drużynie w tym natarciu, bo tak naprawdę jeśli tylko pokonam grilla, to już będzie spokojnie. Ale teraz zobaczcie, jest artyleria i jest grill. Grilla nie trafię, widząc artylerię, zapamiętuję mniej więcej, gdzie ona stoi, także jako że w grilla nie trafię, bo on teraz ucieka, to postanawiam jednak przesunąć ten celownik na artylerię, ponieważ jeśli nie grill, to chociaż coś zrobi. Zobaczcie, 11 do 11, Ferdynand ginie, artyleria chyba stoi tam, gdzie stała, próbuje, ryzykuje ten strzał, skupiam do końca, bardzo, bardzo powolutku to leci, skupiłem do końca, poleciała pestka i trafiam, udało się, trafienie nie bezpośrednie, ale splash robi robotę, ponad 11 metrów splasha to sprawiło, że dobiłem tę 40 blindem i teraz zobaczcie, Zizi chwali, Omen, ale bitwa, no właśnie, z 10 do 6 zrobiło się 12 do 11, z 6000 chyba 700 HP po naszej stronie i 5000 z groszem po ich zrobiło się 2700 kontra 2300, także naprawdę różnica jest bardzo mała. Plus jeszcze praktycznie u nas wszystkie czołgi są na one shota od grilla i na półtora strzału od Skorpiona, plus jeszcze mam oczywiście artylerię. I teraz tak, grill, czołg bardzo mobilny, bardzo szybko jeżdżący, mogący spokojnie, spokojnie tutaj wyjechać i sobie podspotować. Skorpion również do wolnych należy. Teraz zobaczcie, moi drodzy, bardzo ważna uwaga i przy okazji mój błąd w tej bitwie, który tak naprawdę, myślę, zmienił losy tej bitwy. Zapomniałem o tym, że przeciwnicy wiedzą, gdzie ja stoję. Przeciwnicy, jestem o tym absolutnie przekonany, są bardzo pewni tego, że ja wciąż z tego dołka nie ruszyłem. I teraz, zamiast w tym dołku siedzieć i czekać na rozwój zdarzeń, postanowiłem zupełnie bezsensownie, teraz tak z perspektywy czasu patrząc, zupełnie bezsensownie próbować blindować artylerię. Także to jest mój koszmarny błąd. Nie wiem, gdzie jest artyleria, mam tylko niejasne przeczucie, że może stać w tym miejscu. Także nie mam żadnych podstaw ku temu, żeby w to miejsce strzelać. I zobaczcie, skupiam do końca, czekam, czy ewentualnie jakiś strzał zobaczę, poleciała pestka, czekam na jakiś wynik, niestety trafiam poza mapę i zobaczcie teraz, co się będzie działo w ciągu najbliższych sekund. W tym momencie trafia mnie nie bezpośrednio T9-2 i wyjeżdża na mnie Skorpion. Jestem w ciemnej dupie, Skorpion przyjechał po mnie, zaraz mnie zabije, zjeżdża.
Trakuje się, nie trafił i teraz co się dzieje? Ja nie zdążę przeładować, a Skorpion jest na reloadzie. Gdybym nie popełnił tego głupiego błędu, gdybym nie oddał tej pestki, to bym teraz mógł sobie na spokojnie właśnie się odsunąć od tego Skorpiona, pacnąć go i bym ten pojedynek wygrał. Dostałbym jeszcze jeden frag za to, że gościa zabiłem, plus jeszcze dużo pewnie expa więcej za to, że go zabiłem po własnym spocie i z bliskiej odległości. A tak koszmarnie głupi błąd w moim wykonaniu, czyli oddanie bezsensownego strzału, kiedy wiedziałem, że przeciwnicy, kiedy mogłem domyślić się, że przeciwnicy wiedzą, gdzie ja stoję. Zobaczcie, ten Skorpion wyjechał bardzo pewnie, on dokładnie wiedział, w które miejsce pojechać. I to niestety ja przypłaciłem właśnie swoją tak naprawdę głupotą, przypłaciłem, czyli no, moją głupotą przypieczętowałem swój los i teraz tak naprawdę odszedłem od komputera, nie było mnie w tej momencie w bitwie, chyba nawet sobie zmniejszyłem wota, bo stwierdziłem, ok, no niech ta bitwa sobie trwa, zobaczę, jak ona się potoczy. I tak naprawdę dopiero za chwilkę wrócę do tej bitwy. Zobaczcie, Kanone jak pancer walczy z Grillem. Grill ma prawie 1300 HP, RHM tam no, do skillowych graczy nie należy, także przyjął bułę i nic nie zrobił. I teraz ja już za dosłownie paręnaście sekund wrócę do tej bitwy i będę mógł popatrzeć. I teraz zobaczcie, Kanone podjeżdża, Kanone jest na strzał od Grilla. Grill stoi w okolicach naszego kapa, a Kanone staje sobie bardzo, bardzo sony. Teraz zobaczcie, trafia ten RHM chyba z trolla tego Grilla za ponad 700.
5 minute warning.
I teraz zobaczcie, co robi Kanone. Fantastyczny pomysł. Stoi za krzakiem, zatrzymuje się przed krzakiem tylko po to, żeby tak. Jeśli ma lornetkę, podjeżdża bliżej krzaka, żeby krzak mu nie zasłaniał przeciwnika, spotuje go sobie i teraz zobaczcie, czeka na spota, wyczekuje tego grilla, jest spot, patrzy na krzak, krzak go wciąż osłania, grill dostaje bułę i teraz zobaczcie, dosłownie tam zostało 123 HP, nie trafia tego strzału i teraz jesteśmy naprawdę w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ i Kanone jest na strzał, i grill jest na strzał, także teraz ktoś musi ten pojedynek wygrać. Ja skończyłem bitwę mając 3900 plus oczywiście RHM pewnie na fullu, czyli okolice 6000 teraz powinienem mieć. Zobaczymy, czy tak nie, przepraszam, 5000 powinienem mieć. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, plus oczywiście jeszcze one shot na artylerii, czyli około 1500 plus powinienem dostać jeszcze damage'u, a Kanone próbuje walczyć. Staje sobie przy krzaku, jest ten grill, strzał, bardzo ładnie dobicie i ucieczka. Teraz zobaczcie, Kanone zostaje sam na artylerię. Ja teraz naprawdę widząc tę bitwę, widząc, że jeszcze tydzień, dwa nie trafia, myślę sobie, kurczę, to jest do wygrania. To jest do wygrania. Ten Kanone naprawdę zagrał bardzo fajną bitwę. 18 tysięcy bitew, 1300 WN-a, on dokładnie wie, co robi. On naprawdę ma szansę tę bitwę mi wyciągnąć i to będzie, kurczę, to będzie dobra bitwa. To mam 4 fragi, co na arcie się bardzo często nie zdarza. Zrobiłem trochę damage'u, zrobiłem damage trochę po blindach, także naprawdę tutaj może coś z tego wyjdzie. Teraz lekko przyspieszę, ponieważ ten Kanone teraz postanawia tak naprawdę w takich sytuacjach zawsze jest wojna nerwów. Artyleria oczywiście może pozwolić sobie na wyjechanie.
Może pozwolić sobie na przyjęcie jednego strzału od TDK 8 tieru i próbowanie dobicia go.
3 minutes left.
Trafi nawet obok i zabije. Kanone musi bazować na swojej mobilności w range'u i próbować po prostu artylerię trafić raz bez spota, a potem ją dobić. Także teraz próbuję. Kanone stoi, Kanone czeka. Ja dopinguję naprawdę go bardzo, bardzo mocno. Tutaj Grill pisze come on, żeby tę bitwę jednak wyciągnąć. Z czasu zostaje coraz mniej. Ja sobie myślę, kurczę, no on stojąc w tym miejscu, wait or not, pyta Kanone. No i teraz pytanie, co robić? Czy jechać, czy ewentualnie czekać? Na kapa już nie zdąży, czyli bitwę przez kap na pewno nie wygramy. Teraz tylko pytanie, czy artyleria przyjedzie do nas, czy my przejdziemy do artylerii. Kanone postanawia jednak pojechać bardzo, bardzo dookoła, próbować gdzieś tę artylerię znaleźć. Idzie sobie tędy. Faktycznie dobry pomysł, ponieważ jest to droga nieoczywista, jest to droga zupełnie inna niż można by się spodziewać. Nie potrzeba teraz jechać zupełnie dookoła, bo artyleria tam i tak by nie celowała. Bardziej chodzi po prostu o to, że nie wyjeżdża albo tędy, gdzie jest kursor, albo tutaj, albo tędy.
1 minute remains.
I teraz ten T92, czyli Zizi pisze he kanone. I teraz co robimy właśnie, jak to będzie wyglądać? Kto kogo wyczeka, kto kogo wysnajpi, kto go pierwszy wyspotuje. Czekamy sobie i jest T92, stoi wciąż w bazie i teraz sobie tak myślę, kurczę, no on to zrobi, on to wygra, uda mu się. Tylko teraz tak, Kanone ma mobilność, Kanone, zobaczcie, ma 70 km na godzinę ograniczenie prędkości, naprawdę potrafi, tylko musi go objechać, musi pojechać sobie tamtędy. A on postanawia skręcić w prawo, w lewo teraz odbija dokładnie przed działo naszego T9, ich T92 strzela w ruchu i ginie.
30 seconds left.
Nachwaliłem się ogromnie tego Kanone, nawet, i to nie mówię tego nawet teraz, tylko na żywo. Mówiłem sobie, on to ugra. To jak poskładali tego grilla, jak on poskładał tego grilla, to naprawdę było mistrzostwo świata. Przecież on mógł spokojnie, spokojnie pojechać sobie tędy, tędy, miał czas pojechać sobie tutaj dookoła. Przecież T92 by musiał naprawdę się obracać, on się nie obraca szybko. Celownik by mu się zupełnie rozwalił na cały ekran. Kanone po prostu by sobie podjechał, zrobiłby oberka, stanął sobie gdzieś tam na chwilkę, strzelił w niego, podjechał do niego, zablokował mu róg gąsienic i by go skończył. Bitwę by wygrał, byłoby pięknie. A on postanowił podjechać dokładnie od frontu. T9 tylko zrobiło o taką i korektę działa i nawet strzałem niebezpośrednim trafił gościa i dobił go za 700. Także to, co zrobił na końcu Kanone, naprawdę moim zdaniem woła o pomstę do nieba. Powiem wam szczerze, że jak parę tygodni temu myślałem sobie, że może kiedyś biję MK na GCK-u, to miałem taką myśl, kurczę, jak będzie bitwa, która będzie wskazywać, że będzie to może potencjalnie bitwa na asa, to odpalę nagrywanie, żeby na pewno zarejestrować swoją reakcję. Szczerze mówiąc, po tej bitwie nie spodziewałem się sukcesów. Nie liczyłem na to, że wpadnie as, ale uwierzcie mi, tak jak już mówiłem ostatnio, z ręką na sercu, a jeszcze o tyle była śmieszna sytuacja, że, i tutaj wcale nie kłamię, remontowali mi ostatnio balkony, ponieważ mieszkam w wielopiętrowym bloku.
Spółdzielnia mieszkaniowa postanowiła, że wyremontuje nam lekko balkony. Czyli zdejmowali ogrodzenie, malowali je i wstawiali nowe takie przesłony z pleksji. I to była godzina, jak tę bitwę nagrywałem, znaczy jak grałem, to nawet tutaj widać na WOT Replays. WOT Replays chyba się o godzinę spieszy, czyli to była godzina około wpół do szóstej. Tam cały czas na balkoniku wisieli robotnicy i nawet traf chciał, że oni chyba wisieli piętro wyżej, bo widziałem tak bujający się za swoim oknem fragment dolnej części balkonika. I zobaczyłem tego asa po bitwie, wyszedłem do kuchni i po prostu wydarłem ryja. Kot się przestraszył, naprawdę, kot się przestraszył i byłem tylko ciekaw, czy aby ci goście <laughs> na tym balkoniku nie zjadą piętro niżej i nie spojrzą, co się właściwie wydarzyło. Bo było to na pewno słychać, bo ja mam okna pouchylane, jest ciepło, ja mam w mieszkaniu ciepło, więc te okna są ciągle uchylone praktycznie cały rok. I <laughs> naprawdę byłem ciekaw, czy oni przypadkiem takiej głowy nie zobaczą za chwilkę, patrzącej, czy tu aby nikogo nie mordują. Ale naprawdę radość ma była ogromna. W końcu, tak jak napisałem tutaj, fucking Ace Tanker after 951 battles. Zobacz, tę powtórkę sami z siebie znaleźliście na WOT Replays. 55 razy już ją pobraliście. 2 razy dostała już lajka i jeden komentarz od gracza o niku Gnom 1999. GG Omen, bardzo dziękuję. Moi drodzy, jest w końcu odznaka mistrzowska z pancerny, w końcu, w końcu się udało, tylko dlatego, że zdobyłem medal Gora i co jest ciekawe, moi drodzy, medal Gora jest za dziesięciokrotność własnych hapeków na artylerii. Ja zrobiłem na tej artylerii 5339 punktów uszkodzeń. Giecek ma, z tego co kojarzę, 530 punktów zdrowia, czyli zabrakło tutaj znaczy przekroczyłem ten próg dziesięciokrotności punktów swojego HP o dokładnie 99. Także to tylko pokazuje, jak naprawdę bardzo dużo szczęścia było w tej bitwie. No i zobaczcie, Grill zagrał najlepszą bitwę ponad 6000, Zizi zagrał ładną bitwę ponad 3000 i 3 fragi. Mnie się udało 5399 i 4 fragi, co sumarycznie dało 866 bazowego expa. Łącznie, bo tak naprawdę expa tego plus bohaterski opór dało 876 bazowego expa. I teraz tak, RHM dostał strzał bezpośredni za faktycznie 1100 i M40 dostała strzał niebezpośredni za 393. Czyli tutaj widać tego damage'u troszkę się sumowało bez spota.
Co jeszcze? Tak jak mówię, no ten T-34 powinien był spłynąć o wiele wcześniej, powinien był, nawet jeśli nie wyrwać za full HP, to naprawdę dostać za więcej niż 400, bo tylko splashem go trafiłem, ale podobał mi się ten strzał w dwa, przepraszam, w dwa czołgi jednocześnie, czyli tam IS czwarty plus IS trzeci dostały. W każdym razie w podsumowaniu 8 oddanych strzałów, 4 trafienia. Z dystansu mniejszego niż 300 metrów wyszło mi ile tutaj? No niecałe 400 uszkodzeń nawet, tak? 451 dokładnie. I tak jak mówię, koszmarnie duży błąd z tym strzałem, próbą strzału w Ziziego, kiedy nie miałem absolutnie żadnych, no w sumie logicznych podstaw, żeby tam strzelać. I dosłownie po moim strzale, ile to minęły? 2 sekundy po moim strzale zaświecił się grill tuż nade mną, staranował mnie, nie trafił mnie i mogłem go dobić, mogłem tę bitwę jeszcze pociągnąć chwilę, mogłem pomóc w wygraniu tej bitwy, wtedy po prostu bym bazował pewnie na, znaczy tak, pewnie bym pomógł z grillem albo ewentualnie poczekał na rozwój zdarzeń i potem próbował pomóc naszemu Kanone. Sam Kanone, mimo że pochwaliłem go bardzo i on zrobił naprawdę świetną robotę, tak naprawdę on jedyny tak w sumie udział w bitwie miał dopiero pod jej koniec, czyli wtedy, kiedy tego grilla rozwalił, bo wcześniej nie zrobił absolutnie nic i potem również nie zrobił nic, także bardzo, bardzo szkoda, że tak to w jego wykonaniu wyszło. Pojeździł sporo, oddał 13 strzałów, ale naprawdę zrobił w tej bitwie niewiele. Przydał się nasz Wutek, który, nie, przepraszam, to nie ten Wutek, tylko RHM, który tutaj oddał 4 strzały. Ważny był ten strzał w grilla, bardzo ważny. A chociaż tak naprawdę, gdyby on tego grilla nie zabił, a grill pozabijał nas, to też by ta bitwa się skończyła wcześniej. Dla mnie by ona nic nie zmieniła i w sumie by nic to nie dało, ponieważ i tak ją przegraliśmy. No ale cóż, jako że jeździłem na zestawach Full Gold plus racje bojowe, za bitwę zapłaciłem ponad 46 tysięcy, ale oczywiście to się w ogóle dla mnie nie liczyło, ponieważ po tej bitwie również GCK sprzedałem, więc zarobiłem <laughs> za niego parę milionów, to się wszystko zrekompensowało. No nic, moi drodzy, to koniec przygody z GCK-iem. Na razie w wersji oficjalnej i nieoficjalnej faktycznie GCK nie mam, sprzedałem go, nie odkupuję. Jak będzie kiedyś jakaś naprawdę paląca potrzeba, to przemyślę kwestię odkupienia go, ale raczej się na to nie zanosi. Pograłem trochę, pograłem. Najdłuższa przygoda z asem pancernym w moim wykonaniu w końcu dobiegła końca. W końcu dobiegła końca, w każdym razie ma swój szczęśliwy finał. Mam nadzieję, że Wam się powtórka podobała. Jeśli tak, zostawcie proszę dużo łapek w górę, bo wydaje mi się, należą się zarówno mnie za tę bitwę, jak i przede wszystkim panu kiedyś pro, teraz dno, za uratowanie sytuacji, że mogłem tę powtórkę Wam pokazać. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!